Hej, witam, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem S K K F i dzisiaj przenosimy się do wirtualnego świata w moim salonie. I tak jak mówiłem, ostatnio nie próżnowałem, przyniosłem ten komputer do salonu, dzięki czemu mam teraz dużo przestrzeni, żeby sobie grać, bo będziemy chodzić i szaleć i będzie super. Jeszcze tutaj parę rzeczy będzie zmienione, damy fajne światła, żeby było tak niebiesko, ale to wszystko w swoim czasie. Dzisiaj się przeniesiemy do laboratorium i będziemy strzelać z łuku. I to jest taka darmowa gra, która się nazywa The Lab, jest domyślnie dołączana z tym zestawem H T C Vive, ale jeżeli wam się spodoba i okażecie to łapeczkami w górę, to przejdziemy do bardziej zaawansowanych gier, gdzie będziemy strzelać, szaleć, rzucać granatami, latać samolotami i no. Ja zakładam moje gogle. Ło, i już widzę, słuchajcie, że jestem w laboratorium i muszę znaleźć kontrolery. Kontrolery są <laughs> tutaj nad pieskiem. I słuchajcie, to jest laboratorium, w którym właśnie się znajdujemy. Możemy się tutaj teleportować, możemy sobie też chodzić. Jak widzicie, mogę z lewej do prawa po stole chodzić. Mamy tutaj na przykład ziemię, jakbyście nie wiedzieli, jak wygląda planeta, na której mieszkam. Fafik, aport. To właśnie tak wygląda. Piesek nam pomaga, jakby coś nam wypadło. Dobra, i moi drodzy, dzisiaj będziemy strzelać z łuku, aczkolwiek nie będziemy strzelać w tym miejscu. Możemy tutaj robić fantastyczne rzeczy, tak jak na przykład bawić się joystickiem, ale to robię codziennie, więc tym zajmiemy się innym razem. E, I dzisiaj sobie zagramy w strzelanie z łuku. Jak widzicie, każde takie miejsce jest takie kulki, to jest kolejna minigra. Nie wiem, czy wsz-, przez wszystkie nie przejdziemy, a jeżeli wam się spodoba, to czemu nie? Także słuchajcie, ja biorę tą kulę, zakładam na głowę i mamy piękny napis loading. Okej, moi drodzy. Tutaj mamy, nie wiem jak nazwać, jakąś taką cytadelę, jakiś taki mur i będziemy tym ludzikiem tutaj. Ja teraz się w niego przeniosę, przenoszę i będziemy strzelać w z łuków, tych oto tych. Czekajcie, jak ja strzelam? Lewą ręką trzymał? Tak, chyba lewą ręką będę trzymał. No i dobra, zaczynamy. Tylko gdzie tutaj musimy trafić, żeby zacząć w to? No chyba muszę... A, widzicie, on już widział, że coś się czai. On już widział, że tutaj coś niedobrego będzie się działo. Ja będę bronił tego zamku. A mogę sobie w ogóle strzałę podpalić. Patrzcie, jak super. I biegnie pierwszy. Zamachowiec, terrorysta. Nie trafiłem. Drugi. Bam! Też nie trafiłem. Proszę bardzo, headshot. A jak trafimy balonik? Jeżeli trafię, to chyba się życie jakby bramy regeneruje. To już jeden podbiega. O, o. A tutaj drugi się wychylimy i bam! Proszę bardzo. A, za baloniki są dodatkowe punkty. I uwaga, już na horyzoncie mamy kolejnego jakiegoś wikinga. Ten tym razem ma straszny hełm i strasznie groźny miecz. Zrobił backflipa, ale nawet to go nie uratowało. Chciałem trafić balonika, oczywiście nie trafiłem, ale trafiłem w hełm. O nie. I słuchajcie, jak oni dobiegną, to zaczynają w bramę nawalać. Hehehe. O, doskonale. Ten przyjąłem w pupkę, gdyż miał bardzo groźny hełm. Uff, i biegną kolejni. Fala numer trzy z ośmiu. Ten tym razem ma tarczę. I coś... Coś nie mogę go... Proszę bardzo, ja jednak mogę go trafić. A, a sądzicie, jak w tą tarczę trafię?
Aha. Wow, patrzcie, jakaś smoła wypadła. Ale jaja, to takie coś to nie wiedziałem, że jest w ogóle w tej grze. A już kurczę, powiem wam, że w to grałem wcześniej. Proszę bardzo, podpalimy sobie strzałę. Florianek, bałwanek, mam dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy dziewięćset czterdzieste ósme miejsce w tej grze. Także jak widzicie, jestem całkiem niezły. Można się ode mnie tutaj wiele nauczyć. Huhuhu. Nie wiem, co mu się stało, ale właśnie eksplodował. No kurczę, no nie mówcie, że nie mogę go trafić nawet z takiej wysokości. Dobra, jednak mogę, a drugi gdzie jest? Już tutaj przebiega. Oj, oj, oj. Co on moje strzały odbija? On ma tarczę. Nie mogę go trafić. Ło! Zdrowie bramy. Moja brama, słuchajcie, zaraz umrze. Muszę te baloniki skubane trafić, ale... Coś... Nie mogę... Ech. Dobra, byleby bramę ocalić przed tymi, co tutaj mają te tarcze. Oni są najgorsi. Muszę mu w hełm trafić. O, dostał. I uwaga, robi się niebezpiecznie, bo oni się zbliżają do mojej bramy, a nie mogę nikogo trafić. Nie! Nie! Super. Horda splądrowała twój zamek. No hej. E, myślałem, że będę świetnym łucznikiem, ale nie jestem. Także przeniesiemy się z powrotem do laboratorium, gdzie pokażę wam jeszcze kolejne szalone gry, jakie to, jakie to demo właściwie oferuje. W ogóle to jest jakaś taka czarna kulka, która bardzo mnie interesuje. Nie jestem pewien, co ona robi, ale piesek ją lubi przynosić. Joystickiem może się pobawimy jeszcze na koniec, nie wiem, zobaczymy. Ale słuchajcie, co byście zrobili, jakbyście mieli przed sobą taką wielką, gigantyczną procę, bo ja bym sobie postrzelał. No nie mogę sobie tego odmówić, także do dzieła postrzelamy sobie z procy, może nam pójdzie nieco lepiej niż z łuku. O, proszę bardzo.
Welcome, Core Calibration Trainee. When you're ready, approach the calibration unit and begin calibrating cores.
Dobra, to jest coś, co się nazywa kalibracja rdzeni. Tutaj mamy w ogóle głowy, nie wiem, czy graliście w Portal, ale to były takie moduły GLaDOSa chyba, czy tam Wheatleya, czy coś.
Approach the calibration. Please do not calibrate unauthorized equipment. Good.
No ale dobra, zróbmy to, co powinniśmy mieć. Ja mam siedemset, siedem, siedem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąte dziewiąte miejsce, więc jestem jeszcze lepszy niż Wookie.
Please do so now. The calibration unit is the large calibration.
No i dobra, co my tu mamy? Mam tę wielką procę, którą możemy naciągnąć.
Are you the uh, calibration guy? Great, great. It's my first time.
Tylko pytanie, gdzie ja mam nią trafić?
Pleased to meet you. What's your name? I'm Gil.
No może w te takie beczki wybuchające.
When does it start?
Uwaga! Prawie że. Prawie że. Kolejna kółka załadowana. One w ogóle coś do nas mówią.
Am I up for a calibration? I can't see anything, but, you know, sounded like something was going on with that last calibration.
Aha, ja to muszę chyba w to miejsce tą kuleczkę dać.
What, uh...
Wow! Proszę państwa, o to cho-, wow!
Punch core. I am filled with refreshing fruit punch.
O to, nie wiem, czy o to chodziło, ale było to całkiem widowiskowe. Także słuchajcie, kalibrujemy dalej, bo jak widać kalibracja to jest całkiem fajna zabawa.
Please note, I will not dispense fruit punch until I am calibrated.
I co będzie, jak teraz tutaj dam tą kuleczkę?
The fruit punch core cannot be my tropical
No. Uh, gdzieś tam poleciała. Aha, ta kulka właśnie jest jakimś rdzeniem y, zmian klimatycznych, więc jak ją źle wykalibrujemy, to prawdopodobnie na naszej, na naszej Ziemi się stanie jakaś katastrofa.
Deforestation is responsible for a third of the world's greenhouse gas emissions. The other two-thirds are caused by me, right now.
W jakimś innym świecie, skąd jest ta kulka.
I made you aware of this.
A jakbym tak odszedł naprawdę daleko, dalej już nie mogę, zaraz na jakieś meble wpadnę i uwaga.
The global average temperature.
No, prawie, celowałem te takie beczki, co tam są na horyzoncie.
I will be a real game changer.
Okej, teraz się uda, uwaga, do trzech razy sztuka.
Please backburner other priorities such as ballparking and blue skying.
A może ją tutaj dam. Uwaga.
Game changer!
No, co jest? Czemu to nie wybucha? To z jakimiś pudłami stoi. No i co, to koniec? No serio? Koniec kariery, zwolniono cię. Dzięki, dzięki, mój pierwszy dzień w pracy, naprawdę, super.
This switch
A, proszę państwa, zobaczcie, co tutaj można robić.
calibration equipment to a comfortable operating height.
Możemy to podwyższać w ogóle. Więc jak damy sobie to wyżej, to może będzie lepiej. Dobra, tutaj możemy sobie zrestartować, także pyk. Dobra, proszę państwa, kalibracja, część druga.
The uh, calibration guy? Great, great.
Okej, chciałbym strzelić tam.
When does it start, by the way?
Teraz mamy troszeczkę wyższą tą pracę.
I mean...
No, było blisko. Troszeczkę niżej. Ale teraz możemy chyba dalej strzelać, jak to jest tak wysoko.
Am I up for calibration? I can't see.
Uuu, uwaga! Proszę bardzo! Idealnie. I teraz będziemy celować w to, co jest tam daleko na horyzoncie, co chciałem przed chwilą trafić.
I was designed for the most pleasurable snuggling by humans. If you snuggle me, I will explode!
I uwaga!
Snuggle me! I am here to investigate the ongoing damage to the Storygenics.
Więc uwaga.
Oh, guilty!
Tak jest! Słuchajcie, to jest ten rdzeń rytmu. Więc już wiemy, co ta kulka robi, którą tam widziałem.
Finish calibrating me for better. Starting opportunity.
O, zobaczcie, tam na prawo.
Who's got twenty dollars for this mystery bag of garbage?
Jakbym sobie tam strzelił.
You trainee? No? All right. Who's got fifteen? Just fifteen dollars. Going once, going twice. You there in the front. fifteen? Go. Sold!
O, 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 o!
Release.
Uwaga, uwaga!
It will kill us all.
Jest! Cudownie! I o to chodzi. A czy ja mogę jednocześnie na przykład chwycić sobie pilot?
This switch operates
O, patrzcie, teraz mogę kalibrować to i to. Halo, pilot.
which you can use.
Hop. A, ten mi trajektorię pokazuje. No proszę. To teraz możemy sobie zaszaleć i sobie walnąć beczkę aż tam. Uwaga, gotowi? Jedziemy! Jest! Kolejne beczki, pudełka
I am a useful. I am not a gateway to the nether.
unicestwione. Rdzeń bezużyteczny.
I will not unfold into a shrieking hellmouth through which demons will flood into and turn it into a wasteland.
Mam go wykalibrować, żeby stał się użyteczny. Hmm. Uuu, co, ta, co tam się dzieje? Może teraz...
Because demons do not exist.
Hmm. Może teraz... Wow, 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 wow!
Mandatory disclosure. There are some demons that exist inside my shrieking hellmouth, but they are small and friendly.
Aha, on właśnie mi mówi, że demony istnieją. Dobra, leć, leć kolego. Nie chcę, nie chcę na ciebie patrzeć. To śmierdząca kuleczka. Aż mi się przypomina taki jeden mój kolega, który też zawsze miał śmierdzące kuleczki.
If you're planning to calibrate me, you know, I'll probably need about four
Tego strzelimy tam daleko. Uwaga!
Aj, uwaga. Tak! Jestem mistrzem kalibracji. Zrobiliśmy obrażeń za dwadzieścia trzy miliony dolarów. Spoko, taka praca, wiecie, satysfakcjonuje mnie. No i znowu mnie zwolniono. No cóż. No cóż, wracamy do laboratorium. Jesteśmy z powrotem w laboratorium. I wiecie co, nie popisałem się jako łucznik, ale to dlatego, że leciutko się stresowałem. Także teraz przejdziemy jeszcze raz do tej minigierki. Teraz wam pokażę, jak to się robi. Pah, zaczynamy. Sorry kolego, ale ktoś musiał być pierwszy. Obroń swój zamek. Haha! Dobra, widzę, że muszę celować trochę wyżej, bo te strzały opadają, jak te strzały mają w zwyczaju. Dobrze, headshot. Proszę bardzo, pierwsza fala za nami. Fala numer dwa już nadciąga. W balonika bym chciał trafić. Nie mogę. No i ci najgorsi to są z tymi, ci z hełmami. Ale spoko, poradzę sobie również z nimi. Jakieś halabardy tutaj niosą, ale co to dla mnie. Prawie go trafiłem. Ale w ostatniej chwili podskoczył. Proszę bardzo. I tutaj ostatni chyba. Tak jest. Kurczę, coś nie mogę w te baloniki trafić, jak bardzo bym się nie starał. Haha, pięć punktów. Dobra, kolega z tarczą. Headshot, tak to się robi. Fala numer czwarta, fala numer cztery. Teraz tych z hełmami będzie coraz więcej, więc robi się troszeczkę niebezpiecznie. Headshot. I czy będzie drugi headshot? Tak jest. Co prawda w nogę, ale wiecie. Nie jest źle. Mogę sobie jeszcze tutaj strzały podpalać, zapominam o tym, co prawda. I ten jest niebezpieczny, bo on jest tutaj blisko. <laughs> Haha, podpalił się. I tego tutaj z hełmem musimy mu przeszkodzić w zdobyciu naszego zamku. Haha, dostał z góry. A to jeszcze jeden z hełmem. I zrobił jakiegoś wesołego backflipa. O, o. O, o. Uff. Zamek uratowany. I jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz tylko tego. Nie! Jest! Mamy to. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Ja się już tutaj pocę w tym całym headsetie, który mam na głowie. O, czy on się pali przez to? O, patrzcie, jak podpalimy, to wtedy oni tracą, oni wtedy tracą swoją tarczę, nawet jak nie trafimy. Oj, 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 oj. Uh! Dobra, teraz baloniki, żeby odzyskać tutaj H P. A, tu mam jeszcze słomę, dobra, tu mam jeszcze słomę. Więc w razie czego to zestrzelimy.
Bo oni tutaj zaraz będą skakać. I tych tutaj muszę. Z tarczą przede wszystkim. Bo oni są najgorsi. Jeden podpalony, tutaj biegnie drugi z tarczą. Nie podoba mi się to. Z góry atak. Tutaj strzelimy w beczkę. Proszę bardzo. Leż. <laughs> Oj, nie będę mówił, jak to wygląda, ale dość groźnie. Uff, horda pokonana, ale to jeszcze nie koniec. Czy ja mogę teraz te baloniki strzelać, żeby sobie zreperować tą bramę? Pewnie mogę, jakbym trafił. O, proszę bardzo, nagle się zrobiło kolejne szesnaście fal. Czy tam kolejne osiem. Nie wiem, czy teraz damy radę, bo niestety nasza brama jest uszkodzona. Tutaj z góry możemy prowadzić do nich dobry ostrzał. Ci na moście też są wystawieni dość mocno. I jeszcze jeden. Haha! Teraz baloniki tylko trafić. Dobrze. Ale tu w ogóle jakiś dynamit jeszcze jest. Uwaga, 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 uwaga. Za wcześnie. Niestety. Proszę bardzo, tak działa dynamit. I tych starczą nie lubię najbardziej. Ale na szczęście odkryłem, że jest dynamit, więc możemy się w łatwy sposób pozbyć. Uff. No, mówiłem, że mi pójdzie lepiej, rzeczywiście mi troszeczkę lepiej idzie. Nie no, nie mówcie, że już kolejni biegną. I balony, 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 trzeba balony strzelać. O nie, o nie, to chyba będzie już mój koniec. To chyba będzie już mój koniec. Nie. O. Horda splądrowała twój zamek. Słuchajcie, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Ja się tutaj trochę pod tym spociłem, bo to niestety grzeje. Także jeżeli wam się spodobało, to śmiało zostawcie łapkę w górę. Będę wiedział, żeby więcej takich materiałów dla was przygotować. I widzimy się, mam nadzieję, w jakiejś kolejnej gierce, gdzie sobie jeszcze troszeczkę bardziej poszalejemy, bo takie szalone mam, może się nawet pobawimy tym joystickiem sobie całym. I jak jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie kliknijcie czerwony magiczny guziczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. I na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Hej!